Tam dom Polonii. Widać dawną siedzibę biskupów płockich. Ta wieża z flagą to jest wybudowana już po wojnie, w PRL-u. Także to jest w miarę no, współczesny, no nie wiem, w moich kategoriach to jest jeszcze w miarę współczesny obiekt. Sama ta wieża, nie? Przyjechałem tutaj po piach do akwarium. Byłem już na starej dzikiej plaży, no tak, w sumie tam już nie ma plaży, to tak tam zarosło. Ale tam nie ma takiego piachu, tam jest muł tylko. A ślady kaczek widać w wodzie, czy tam innego ptactwa. Także wezmę sobie. Wcześniej brałem nie z wody ten piach, brałem go, no nie wiem jak się wyrazić, no bo teraz będę brał piach taki rzeczny, z rzeki. A tam brałem, no nie z rzeczny, <laughs> taki po prostu piach, co był nie w rzece, tylko gdzieś tam na jakimś ugorze, no nie wiem. Też nieużytkowanym rolniczo, no na takim... No właśnie, co to właściwie jest? Jakaś taka parcela nieuprawniana rolniczo po tamtej stronie Narwi. Na Kurpie Białe to głównie piachy są, no, stamtąd brałem. A teraz wezmę z Narwi i zobaczymy, jak to będzie. Oj, coś się zamazał chyba obraz, a ostrość chyba zgubił na chwilę. Dobra, tutaj jest piasek w porządku. Stąd wezmę piach.